Przedstawiamy Państwu nową formę zakupu biletów autobusowych do Polski na terenie Włoch. Operator, który zakłada rezerwację, wpisuje dane osobowe klienta, datę i miejsce wyjazdu oraz ewentualnego powrotu, uwzględniając przy tym przysługujące zniżki według aktualnych zasad. Po dokonaniu rezerwacji operator przekazuje klientowi jej numer składający się z dwóch liter ET oraz 8 cyfr. Po zapisaniu nadanego numeru klient powinien w czasie 48 godzin wykupić bilet w jednym z punktów Sisal na terenie Włoch. Mogą to być bary, tabakerie, autogrille. Jeśli tego nie zrobi, rezerwacja zostaje automatycznie wykasowana. Istnieje możliwość przedłużenia rezerwacji do czasu określonego przez klienta, po wcześniejszym jednak powiadomieniu o tym przewoźnika. Podchodząc do lottomatu Sisal, przekazują Państwo operatorowi wcześniej otrzymany numer rezerwacji, prosząc go o wystawienie biletu autobusowego na terminalu iBus. Operator po wpisaniu kodu rezerwacji przekazuje Państwu pierwszy odcinek kontrolny celem sprawdzenia danych, po potwierdzeniu których automatycznie zostaje wystawiony pełnoprawny do podróży bilet ze wszystkimi niezbędnymi informacjami, to jest nazwisko, imię, miejsce i godzina wyjazdu oraz ewentualnego powrotu, jak również nazwa firmy przewozowej. Opłata za bilet dokonywana jest bezpośrednio w wybranym punkcie Sisal. Cena biletu jest ceną nadaną przez firmę przewozową. Korzystając z tej oferty, nie tracą Państwo już czasu na przejazdy do biura we Włoszech. Jednym telefonem gwarantujecie sobie Państwo zakup biletu w miejscu swojego zamieszkania. Życzymy przyjemnej podróży.